Napisałem dzisiaj post, który wywołał spore kontrowersje. Napisałem w nim, że nie szanuję coachów, mentorów życia, którzy teraz sprzedają swoje kursy po 400 zł, bo mamy koniec roku i korzystają z tej okazji, że ludzie mają jakieś noworoczne postanowienia, coś chcą zmienić w swoim życiu i są w stanie kupić taki kurs i szkolenie. I spotkałem się z krytyką, nie ukrywam, gdzie ludzie <laughs> napisali mi, że no ale Dawid, no kurde, przecież taki kurs to jest jak książka, to jest dokładnie to samo. Więc czemu nie skorzystać z takiego kursu, który otwiera oczy, zmienia różne rzeczy w życiu? Więc moja kontrariańska, jak zawsze, opinia na ten temat jest taka. Serio? Serio myślicie, że obietnice coachów, sprzedawców marzeń są dokładnie tym samym, co książka? Słuchajcie, książka to jest co innego. Książka jest narzędziem. Książka jest jak wiertarka. Wiertarka nie jest obietnicą. Wiertarka jest narzędziem. Wiertarka jest potencjałem. Jak idziesz do Obi i kupujesz wiertarkę, to ona nie obiecuje, że ty skręcisz altankę. Ona mówi, że możesz skręcić altankę dzięki mnie, ale nie obiecuje ci, że tak będzie. To tylko od ciebie zależy. I tym jest książka. Jest tylko potencjałem. Coachowie to sprzedawcy marzeń. Coachowie to obietnica, którą ci składają, że oni poprawią twoje życie, że oni zmienią twoje życie, że dzięki nim staniesz się innym człowiekiem, że dzięki nim osiągniesz sukces, lepiej wychowasz dziecko, że dzięki nim będziesz jeździł i realizował swoje marzenia, że będziesz miał więcej pieniędzy, że zrobisz zdrowy biznes. Na Boga. Słuchajcie, dla mnie coachowie to jest połączenie kanału marketingowego i produktu w jednym. To jest dokładnie to samo, co ma miejsce w branży sportowej. Na przykład widzieliście kiedyś reklamy w branży sportowej, odzieżowej? Tam nigdy produkt sam w sobie nie jest sprzedawany. Na przykład buty Nike nie sprzedają się same. Musisz mieć Michaela Jordana, który założy te buty, musi sprzedawać Air Maxy, dlatego że on jest symbolem sukcesu. Jeśli ty założysz te buty sportowe, te Nike, to będziesz czuł się jak Jordan, który jest symbolem sukcesu. Dlatego coachowie najczęściej fingują swoje sukcesy. Mają samochody, mają wille, jeżdżą na wakacje 10 razy w roku. Dlaczego? Dlatego, że właśnie oni w ten sposób chcą wam pokazać, że oni odnieśli sukces. Kupilibyście szkolenie albo kurs od kogoś, kto jest przegrywem życiowym i robi kurs jak odnieść sukces w życiu? No nie. Dlatego oni muszą tego typu życie fingować. Być może jest prawdziwe w kilku przypadkach, z pewnością tak. Jeśli dobrze sprzedają swoje kursy, to na pewno odnieśli sukces w życiu również. Natomiast w wielu przypadkach to jest tylko udawany blicht, to jest tylko udawane życie, które tak naprawdę nie istnieje. Bo bardzo łatwo jest pożyczyć samochód z wypożyczalni za kilka stów na 2 dni, pojechać do Egiptu za 1000 złotych, porobić sobie fotki na 2 dni i tak dalej. Ale oni muszą jakby dawać wam to poczucie osiągniętego sukcesu, bo tylko dlatego kupujecie te kursy i szkolenia. Ale powiedzcie mi szczerze, Czy potrzebujecie tego naprawdę? Zastanówcie się nad tym. Tak, Dawid, potrzebuję, bo potrzebuję kopa w życiu. Potrzebujesz kopa w życiu i dlatego potrzebujesz do tego kursu i szkolenia? Słuchajcie, ja miałem przyjaciela, który przez 5 lat próbował rzucić palenie. Najpierw gumy, plastry jakieś nikotynowe i tak dalej. Potem przeszedł już na cięższe tematy, poszedł na hipnozę. Nie zadziałało. Skończył w końcu na jakimś zabiegu biochemicznym, w którym mu wstrzykiwano coś. Po jakimś czasie wrócił do palenia. Dlaczego? Dlatego, że on nigdy nie chciał rzucić palenia. Kiedy ja chciałem rzucić palenie, rzuciłem z dnia na dzień. Pomimo, że przez 2 lata paliłem paczkę papierosów dziennie. Rzuciłem z dnia na dzień. Dlaczego? Bo urodził się mój syn i obiecałem sobie, że nigdy więcej nie zapalę. To jest w nas. Jeśli w tobie jest chęć poprawy, jeśli w tobie jest ogień, który sprawia, że chcesz się zmienić, to nie potrzebujesz niczego więcej. Wszystkie informacje są w internecie, zupełnie za darmo. Jeśli w tobie jest chęć i postanowienie poprawy i ogień, który sprawia, że będzie podpalał to, co jest tutaj, wy nie potrzebujecie żadnego kursu i szkolenia, ok? Bo to jest tak, że jeśli was nie ma ognia, to nawet jeśli kupicie ten kurs, szkolenie, to nie zmienicie niczego w swoim życiu. W takim przypadku po co to robiliście? A jeśli was jest ten ogień, chęć poprawy, to po co wam to szkolenie? Ta cała wiedza jest w internecie, wystarczy jej poszukać. Na Boga, ludzie, zastanówcie się. To tak naprawdę ja nigdy nie kupiłem żadnego, ja nawet nie wiedziałem, że w ogóle istnieje tak wielki rynek coachów, trenerów, mentorów, szkoleniowców. Nigdy czegoś takiego w życiu nie potrzebowałem. Potrzebowałem jednej rzeczy, siebie, swojego mindsetu, postanowienia, że coś zmienię w swoim życiu, postanowienia, że coś osiągnę i zrobienia wszystkiego, żeby tak się stało. I tego ognia wewnątrz mnie, który podpalał ciągle i podgrzewał to marzenie i tą chęć, żeby to osiągnąć. I tego właśnie potrzebujecie, niczego więcej. Nie potrzebujecie kursów, szkoleniowców, mentorów. Nie potrzebujecie tego. I właśnie z takim postanowieniem noworocznym chciałbym Was zostawić. Jeśli macie chęć, żeby coś zmienić w swoim życiu, jeśli chcecie chodzić na siłownię, chcecie zmienić swoje ciało, to zróbcie to stąd i stąd, znikąd więcej. Nie potrzebujecie niczego więcej. Jeśli chcecie odnieść sukces w życiu, potrzebujecie tylko siebie samego. Siebie samego, ok? To jest podstawa, żeby zmienić cokolwiek w swoim życiu. Wszystko inne to są następne kroki. Wszystko inne to są narzędzia, których wy potrzebujecie, żeby to osiągnąć. Ale musicie zacząć tu, wewnątrz siebie, ok? Dlatego przepraszam za moje oburzenie, ale sprzedawcy marzeń dla mnie są ludźmi, którzy bazują na naiwności ludzi, którzy dają złudne poczucie i obietnice, że dzięki nim coś zmienicie w swoim życiu. Nie potrzebujecie tego. I z taką myślą właśnie chciałbym was zostawić. Postanówcie sobie coś na poprawę na ten 2024 rok. Trzymam mocno za was kciuki. Niech to się zaczyna od was i od waszego pragnienia i waszej potrzeby. Trzymajcie się i mocno w was wierzę.